Witajcie ponownie na kanale Super Psy. Dzisiejszy odcinek, który Wam przedstawię, będzie na temat rywalizacji potęg światowych w dziedzinie Psy. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy był rokiem dosyć szczególnym, z tego względu, że właśnie w tym roku, ym, powstała ustawa o wolności informacji i wtedy każdy człowiek mógł uzyskać wgląd do tajnych akt i właśnie z nich można się dowiedzieć, z wielu takich akt z poprzednich lat, że już po zakończeniu drugiej wojny światowej C I A przedstawiło propozycję badań postrzegania pozazmysłowego. Zobaczcie, ile to już lat. W memorandum z siódmego stycznia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku można było przeczytać takie słowa, tutaj zacytuję. Jeżeli, a wydaje nam się to obecnie udowodnione ponad wszelką wątpliwość, niektóre osoby wykazują pewną zdolność postrzegania pozazmysłowego, to ten fakt oraz wynikający z niego, y, konsekwentny rozwój mają duże znaczenie dla profesjonalnych służb wywiadowczych. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi to był dosyć rok taki szczególny. Planowano właśnie różnego rodzaju badania, jakie urzeczywistniono, trudno jest powiedzieć, jednak nie jest na pewno zbiegiem okoliczności, że Joseph Rain, o którym opowiadałam w poprzednich odcinkach, właśnie w tym roku wyjechał do Europy wraz ze swoim zastępcą Johnem Prattem na tajne zlecenie rządu Stanów Zjednoczonych. I wtedy z ramienia partii towarzyszył im również Richard Lowry, kierownik projektu Laboratorium Badawczego Rozwojowego w amerykańskim Korpusie Inżynieryjnym. I była to dosyć ciekawa delegacja, ponieważ mieli oni zbadać możliwości pozazmysłowe zdolności nie ludzi, ale zwierząt. I tutaj właśnie wchodzi w historię Andrija Puharich. Został on ściągnięty właśnie do Stanów Zjednoczonych wraz z Uri Gellerem. Na temat Uri Gellera możecie sobie pogooglować i poczytać w internecie. Jest dużo programów na YouTubie. Jedni uważają go właśnie za jakiegoś tam hochsztaplera i iluzjonista.
A z kolei inni uważają, że ma on naprawdę wysokie zdolności paranormalne. Ja kiedyś w amerykańskiej telewizji Gaia, tam jest, trzeba mieć abonament na tą telewizję, oglądałam jego wywiad z Uri Gellerem, gdzie opowiadał całą swoją historię życia, jak on poprzez skupienie swojej uwagi potrafi zginać łyżeczki albo takie różne rzeczy robić. Ciekawostką było również to, że potentaci ropy naftowej, kiedy szukawa-, szukali w nowych miejsc do odwiertów, zatrudnili właśnie jego, żeby on poprzez swoje predyspozycje paranormalne powiedział im, gdzie mają wiercić, gdzie będzie ropa. Więc coś w tym musi być na pewno. Na pewno jest to osobowość bardzo taka kontrowersyjna, ale i, i bardzo ciekawa. No i właśnie w tym roku, w tamtym roku, w dziew-, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku został on również sprowadzony do Stanów na różnego rodzaju badania. A wracając jeszcze do Andrija Puharicza, to w pięćdziesiątym drugim roku na tajnym spotkaniu w P-, w Pentagonie wygłosił on odczyt pod tytułem Opinia o możliwości zastosowania postrzegania pozazmysłowego do psychologicznego prowadzenia wojny. Rok później, czyli w pięćdziesiątym trzecim roku, w Centrum Chemicznym Armii wygłosił on odczyt o telepatii w związku z bronią powietrzną oraz biologicznych podłożach postrzegania pozazmysłowego. Spojrzenie na świat Puharicza było mieszaniną parapsychologii i okultyzmu, można powiedzieć nawet, że trochę science fiction. Właśnie Puharicz za pośrednictwem medium spirytystycznego kontaktował się z dziewiątką. A kim jest ta dziewiątka? No więc tak twierdzi, że ta dziewiątka to rzekomo najwyższe duchy wszechświata, czyli Puharicz kontaktował się z samą górą. Napisał on książkę pod tytułem Secret Mushrooms i tam zdradza tezę, jakoby substancje wykazują działanie psychoaktywne, które są pewnych gatunków grzybów. Przypuszczam, że chodzi tutaj o amanitę, stanowiły klucz do wieczności. Zobaczcie, że w ostatnich czasach bardzo dużo mówi się na temat muchomora czerwonego, o D M T, o otwieraniu jakichś kanałów, że ludziom się od-, odpalają jakieś zdolności. I właśnie Puharicz to potwierdza. No jeśli chodzi jeszcze o C I A, to były pracownik właśnie C I A, który nazywa się Vctor Marchetti, Opowiedział niewiarygodnie brzmiącą historię z lat sześćdziesiątych. Pułkownik Oleg Penkowski, takie polskie nazwisko, był najwartościowszym kontaktem C I A po drugiej stronie na wschodzie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku został on oskarżony o zda-, o zdradę stanu i stracony. Według Marchettiego C I A nie powstrzymała się od dalszych prób nawiązania kontaktu z pułkownikiem Penkowskim. Po drugiej stronie za pomocą właśnie medium. I zadaniem tego medium było wydobycie tajnych informacji od agenta, który już nie żył. Marchetti zauważył, że szefowie służb wywiadowczych nie widzieli powodu, by nie korzystać z takiego daru. Może dla innych to było coś takiego kontrowersyjnego i bezwartościowego, ale jak widać C I A ucieka się do wszelkiego rodzaju sposobów, aby uzyskać informacje, na których im zależy. Około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego Amerykanie dowiedzieli się, że Sowieci finansują czternaście instytutów badawczych, które mają na celu pchnięcie do przodu badań parapsychologicznych. Co mogło skłonić stronę przeciwną do takiego intensywnego wspierania tego rodzaju nieprawdziwej dziedziny wiedzy? Skoro było to tak wyśmiewane, e, i wszyscy mówili, że to są bzdury, to dlaczego tyle instytutów i dlaczego tyle badań? Ale okazało się, że z ironią losu powodem była kaczka dziennikarska. Amerykański Nautilus był pierwszą na świecie łodzią podwodną z napędem atomowym. Podczas jego pierwszej podróży w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku pod pokrywą lodową bieguna północnego przeprowadzono, jak podają z kolei źródła francuskie, skuteczne doświadczenia telepatyczne z kartami pomiędzy jednym z członków załogi oraz Centrum Badawczym Westinghouse Electronic Corporation Friendship, Maryland. Wiadomo było, że Westinghouse zleciło przeprowadzenie prób telepatycznych oraz że Bell Telephone Laboratory myślały o takich eksperymentach, ale ponownie je odrzuciły. Komunikacja z zanurzonymi łodziami podwodnymi stanowi nierozwiązywalny problem dla współczesnej techniki przekazywania informacji. Pewien pomysłowy dziennikarz połączył więc po prostu te dwa, nie mającą ze sobą nic wspólnego wydarzenia, na ich podstawie stworzył taką emocjonującą historię. No i puszczona przez niego ta kaczka dziennikarska wywołała taką lawinę reakcji łańcuchowych, że zapisało się to w historii. Raphael Kherumian, znany człowiek instytutu, zebrał sprawozdania z prasy francuskiej opisującej właśnie te wydarzenia, te eksperymenty z Nautilusem i posłał je swojemu przyjacielowi Wasiliejowi. Wasiliew mówił biegle po francusku, a jego kontakty z Zachodem odbywały się głównie przez Międzynarodowy Instytut Metapsychiki w Paryżu. No i właśnie w tej korespondencji było, że Sowieci byli zaszokowani olbrzymimi krokami naprzód, jaki uczynili Amerykanie. Podjęli natychmiast nadzwyczajne działania mające na celu uchronienie badań nad P S I, umożliwiających wykorzystanie je do celów militarnych. Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, na konferencji w Moskwie pokazano zachodnim naukowcom wyniki badań. Zaprezentowano im sensacyjne eksperymenty psychokinetyczne Niny Kułaginy i pozwolono jej nawet na przemycenie na zachód filmu przedstawiającego te doświadczenia. Rosyjski parapsycholog Edward Numow poinformował uczestników kongresu, jakoby Armia Czerwona skutecznie powtórzyła eksperyment Nautilusa. Te oraz inne jeszcze trudniejsze do sprawdzenia e, historie, ale równie spektakularne, zostały zebrane przez Sheila Ostrander i Lynn Schroeder w książce, która spowodowała, że temat postępów nad badaniami P S I prowadzonymi przez Sowietów stał się dla Amerykanów bardzo drażliwy. Aż do schyłku lat sześćdziesiątych służby wywiadowcze okresowo śledziły pracę parapsychologów. Swoje oceny opierały jednak na analizach osób niezwiązanych z parapsychologią i nastawionych sceptycznie. Stale więc odradzały zajęcie się tą niepewną dziedziną wiedzy. W sześćdziesiątym dziewiątym roku pewien radziecki naukowiec na podejrzanej konferencji w kalifornijskim Big Sur wygłosił odczyt o badaniach z pogranicza nauk prowadzonych w jego kraju. Rozległy się dzwony bijące na alarm. Nagle Amerykanie dostrzegli potrzebę prowadzenia badań sugestii mentalnej, jak to wówczas nazywano, i wpływu na odległość, czyli w dzisiejszym języku postrzeganie pozazmysłowe czy remote viewing, z powiązaniu z telepatyczną kontrolą na odległość i osłabieniem mózgu. Do strachu przed wrogim supermocarstwem dodano nowe konkretne zagrożenie – atak mentalny. Nowe spostrzeżenia, które dotyczyły dalszego rozwoju w dziedzinie stosowanych badań nad P S I, w byłym Związku Radzieckim wstrząsnęły służbami informacyjnymi w Stanach Zjednoczonych w tamtym czasie. Praktycznie w ciągu jednej nocy nastąpił radykalny odwrót. Od tej pory usiłowano sprostać konkurencji Rosjan w dziedzinie ich rzekomego postępu. Tym, co przekonało wojskowych w Stanach Zjednoczonych o konieczności prowadzenia badań parapsychologicznych, były nie tylko same pogłoski o postępach strony przeciwnej w tej dziedzinie. Decydujący był również fakt, że badania nad psi nie są bardzo drogie, a jeśli wrogie supermocarstwa rzeczywiście są w stanie telepatycznie oddziaływać na duże odległości na personel obsługujący wyrzutnie rakiet międzykontynentalnych, jak podaje raport D I A, to tym bardziej konieczna stała się ochrona tak drogiego sprzętu za pomocą tanich środków zapobiegawczych. Defense Intelligence Agency, tajna służba armii U S A, wiedziała bowiem, że najważniejsza siła napędowa kryjąca się za radzieckimi działaniami dążącymi do zużytkowania możliwości komunikacji telepatycznej, telekinezy i bioniki pochodzi z Armii Radzieckiej i K G B. Sprawozdanie kończy się stwierdzeniem, że wiedza Rosjan na tym polu jest rzekomo mniejsza od wiedzy Amerykanów. Jest też inny ciekawy raport z roku siedemdziesiątego drugiego. Maluje on zadziwiające w swej naiwności scenariusze wyimaginowanych ataków radzieckiej armii jasnowidzów i psychokinetyków. W dalszej jego części powiedziano, tutaj zacytuję: Wcześniej czy później wysiłki Sowietów w dziedzinie badań parapsychologicznych umożliwiają im urzeczywistnienie niek- niektórych z niżej wymienionych punktów. A. Poznanie zawartości ściśle tajnych dokumentów U S A o ruchach naszych drużyn i okrętów, miejsc i celów naszych instalacji militarnych. B. Poznanie myśli naszych najważniejszych przywódców wojskowych i cywilnych U S A. C. Próba bezpośredniego, zdalnego uśmiercenia wszystkich urzędników Stanów Zjednoczonych. D. Zdalne wyłączenie z gry wyposażenia wojskowego U S A wszelkiego rodzaju, włącznie z samolotami. No i takie stwierdzenia musiały naprawdę przerazić Amerykanów. Oni nie wiedzieli, co faktycznie Ruscy mogą zrobić, a co nie mogą zrobić. No, wiedzieli oni, że taki scenariusz nadawał się jedynie do jakiejś właśnie powieści.
fikcyjnej. Wyniki laboratoryjne wydobywały bowiem na światło dzienne zupełnie inny obraz psychologii. Psi jest łatwo ulegającym zakłóceniom bardzo słabym sygnałem, którego kontrolowane zastosowanie wydaje się możliwe tylko wtedy, jeśli uwzględni się bardzo duży błąd. Taka ocena położenia, jaką przedstawiono w raporcie D I A, mogła jedynie stanowić pomoc w przyspieszeniu podjęcia decyzji na wysokim szczeblu politycznym. No i tutaj można sobie zadać pytanie, czy parapsycholodzy amerykańscy nie podsycali umiejętnie pogłosek o radzieckich sukcesach, rozdmuchiwali to wszystko po to tylko, żeby zyskać kasę na swoje badania. Amerykańskie kręgi rządowe żywiły wówczas nadzieję na uzyskanie możliwości zastosowania zdolności paranormalnych do celów wojskowych. Jak dalece złudna to wiara, wiadomo już od czasów okultystycznych gier Wehrmachtu. Jednakże pragmatyczny sposób myślenia w Stanach Zjednoczonych postępował do przodu ramię w ramię bezbronną naiwnością. Od pierwszych dni zimnej wojny przeważało życzenie, aby zawsze być o krok przed armią radziecką. Możliwość przemienienia pragnienia w czyn pojawiła się w roku siedemdziesiątym drugim, a jej wynikiem był trwający dwadzieścia trzy lata program badawczy i użytkowy, który śledził możliwości zasięgu anomalnego przekazywania informacji w dziedzinie wojskowości. Jest to szpiegowska historia P S I w epoce wysokiej technologii. W kolejnym odcinku opowiem Wam o remote viewing, czyli postrzeganie na odległość, o bardzo ciekawych doświadczeniach. Będzie też mowa o Ingo Swannie, bardzo znanym parapsychologu, oraz opowiem Wam też o badaniach parapsychicznych nad zjawiskiem O B E, czyli Out of Body Experience, wtedy kiedy dusza wychodzi z ciała. No, to już będzie na następny raz. Liczę na Wasze subskrypcje, na Wasze lajki, na Wasze komentarze. Proszę też o udostępnianie tej audycji innym osobom, których temat mógłby zainteresować. Mam nadzieję, że pomożecie mi rozwinąć mój nowy kanał. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Cześć, Monika.